Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam was na moim kanale <laughs> we wrześniu. Minął piąty, możecie się zastanawiać, dlaczego nie ma porównania, ale tak z premedytacją to zrobiłem, czyli tego nie zrobiłem. I teraz zrobię materiał wyjaśniający dlaczego, <laughs> żebyście wiedzieli, o co chodzi. W zeszłym roku, we wrześniu, zrobiliśmy maszynę bezkonkurencyjne marzenie każdego gracza, w którym to żeśmy zamontowali i4770, 3 Tytany, Rampage'a, płytkę, tak? Nie, Xtreme'a, Maximusa Xtreme'a, przepraszam, to nie ten komp. Maximusa Xtreme'a. I w tym roku myślałem, że wyjdzie nowsza edycja, ale na razie wyszła formuła, nie ma jeszcze tej Maximusa Xtreme'a, także dlatego nie zrobiłem tego porównania. Jak wyjdzie, czekam na dwie rzeczy tak naprawdę. Jak wyjdzie Maximus Extreme i jak wyjdzie 980, która będzie wydajniejsza podobno od 780 Ti, która to jest wydajniejsza od Tytana, to zrobię aktualizację. Czy to będzie w październiku, czy w listopadzie, zobaczymy. Po prostu będzie dodatkowy materiał przesunięty z września. I to tyle na ten temat. A jeśli chodzi o MKG, standardowo to będzie. Także myślę, co tam jeszcze było w tym. No monitory oczywiście będą Swifty, <laughs> jak mogę podpowiedzieć. Procek, no pewnie jeśli się nie pojawi nic nowego, to można powiedzieć, że będzie 4790K, Devil ten mocniejszy. Ramy nie pojawiły się na razie nowsze. No, nowa platforma DDR4 na razie jest za droga, więc nie ma co w to na razie wchodzić. I reszta komponentów myślę, że mogła być podobna, bo to miało być porównanie, tak? Tyle, że platforma trochę wydajniejsza, trochę aktualniejsza, zaktualizowana. Dobra, nie będę więcej gadał, to tyle. <laughs> Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, <laughs> że nie było porównania, bo tak jak wspominałem, w wakacje standardowo MKG seria będzie. Możliwe, że zrobię jeszcze jedną serię, taką bardziej, niby to będzie MKG, bo też będzie można na tym nieźle pograć, ale będzie seria powiedzmy MKG Pro, coś takiego, gdzie przede wszystkim maszyna będzie dla profesjonalistów, dla grafików, animatorów i tak dalej, ale nadal, znaczy procesory będą po prostu Extreme, I do tego będą mocne karty graficzne, ale też nie takie te w pełni profesjonalnego segmentu, czyli żadne Pro wersje i tak dalej, czy Tesla, tylko nadal GeForce'y i tak dalej, nie? No, to taka mała zapowiedź. Może zobaczymy, co z tego wyjdzie, może coś tam się... Jak będziecie chcieli, dajcie o, może tak, no zrobię to, przecież robię to dla was. Więc jeśli interesuje was taki dodatkowy zestaw w miesiącu w wersji Pro, który bym zaproponował, to dajcie znać, czy chcecie. Jeśli będziecie chcieli i będzie odpowiedni odzew, to możliwe, że zrobię. <laughs> A jeśli nie, to nie, bo po co mam robić coś, co będzie leżało, a wy nie będziecie tego chcieli oglądać. No, to by było na tyle już tym razem. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Szakal out.